Hejka widzowie, dzisiaj otwieramy Labubu. Już mam różowego, więc chyba bym chciała taką niebieskiego i białego. Tak szczerze, wszystkie będą fajne, no ale otwieramy. Tak szczerze, to nie wiem, czy to jest oryginał, czy nie. Ale chyba tam jest karteczka. Więc nie patrzę. No wygląda dobrze. Dobra, otwieramy. O, no, no i halo. Dobra, poczekajcie, idę po nożyczki. Dobra. Tu piersi zobaczycie. Oj, ale piękne, ale wygląda na oryginał, tak szczerze, szczerze. I nie ma tego, na stópci nie ma tego, co moje tutaj mają takie. Ej, wygląda na oryginał, jest... Nie, tu nie, kurde, nie tu, to tu. I jest karteczka. Chyba jest oryginał, bo w tamtych nie miałam na przykład karteczki. Więc... Ja mam zębów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 zębów ma. No chyba oryginał, bo mam karteczkę. No kółko też inny kolor <laughs> nawet ma. Dobra, to wylosowaliśmy. Pa!